Ostatnio w mandze dość często historie skupione były wokół Kinga i jego rozwoju, tak tym razem to nie on będzie głównym bohaterem, ponieważ podczas omawianego dzisiaj rozdziału dowiemy się trochę więcej o świecie i wydarzeniach z przeszłości oraz powrocie dawnego koszmaru, który nękał ludzkość, a także powróci temat istoty nazywanej Bogiem. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z dalszych tomów mangi. Pierwsze co widzimy, to że Saitama stoi przed ogromną humanoidalną istotą pokrytą łuskami, która najpewniej nagle zwiększyła swój rozmiar lub napięła ściśnięte mięśnie, ponieważ ubrania na ciele olbrzyma uległy rozerwaniu. A on wykrzyczał, żeby łysy bohater zszedł z drogi albo pokaże mu moc swojej smoczej krwi, która, jak możemy zaobserwować, była wystarczająca do powalenia jakiegoś opancerzonego pojazdu, który znajdował się za jego plecami. Niestety na swoje nieszczęście trafił na złego przeciwnika, ponieważ gdy tylko próbował zaatakować Saitamę, bohater wyprowadził pojedynczy cios, którym bez trudu rozerwał potwora na kawałki, które zostały odrzucone na znaczną odległość. Ten pokaz szokował żołnierzy w zbrojach, którzy szybko wyjaśnili, że tym, kogo Saitama pokonał, był jeden z 9 wojowników Smoczego Sojuszu, po czym poprosili go, by się przedstawił. A gdy poznali imię tego dzielnego przechodnia, zaczęli go wychwalać, że dzięki niemu kamienie pieczętujące okrutnego smoka nie zostały skradzione, a jeden z mężczyzn w pancerzu mówi nawet, że czyny łysego bohatera zapiszą się w historii w formie przypisu. Saitama wydawał się dość obojętny, ponieważ chciał jedynie porozmawiać, będąc świadkiem porwania, po czym rozległ się donośny głos, że łysy bohater uratował świat. Chociaż była to tajna misja, to rycerze postanowili wprowadzić swojego wybawiciela w jej szczegóły, czego Saitama <laughs> najwyraźniej wcale nie chciał słuchać. Ciężko zbrojni zaczęli wyjaśniać, że według legendy dawniej na ziemię zstąpił smok, doprowadzając do tragedii, która pochłonęła życie niezliczonych ofiar, spopielając niemalże wszelkie lądy, przez co zaczęli nazywać go okrutnym smokiem. Jednak ponosząc jeszcze większą ofiarę, rycerze zdołali podzielić kij smoka na 9 pieczętujących kamieni, a owi dzielni mężowie postanowili ich strzec, aż wreszcie zadanie to zostało przekazane do obecnych ciężko zbrojnych, którzy określają się jako święci. Zaś po dalszych wyjaśnieniach dowiadujemy się, że walczą oni z grupą pragnącą wskrzesić okrutnego smoka, którzy mówią na siebie Deathbone. Rycerze tłumaczą, że ten zły kult ostatnio zintensyfikował swoje napady, wykorzystując wzmożoną aktywność potworów, dlatego jeden z żołnierzy cieszy się, że Saitama go uratował w momencie, kiedy mieli ważną misję przeniesienia pieczętujących kamieni. Natomiast znacznie mniej zadowolony był łysy bohater, którego wyraźnie irytowała długość opowiadanej historii przez rycerzy. Teraz mężczyzna w pelerynie z obojętną miną spoglądał na członka kultu schwytanego przez świętych, który odgrażał się, że w końcu wskrzeszą okrutnego smoka, a czas ludzkości dobiegnie końca. Po czym zamaskowany jegomość stracił przytomność, śmiejąc się i głosząc chwałę Deathbone. Saitama nie zamierzał dać mu spokoju i wylał na niego wiadro zimnej wody, pytając, kiedy to w końcu nadejdzie, na co zamaskowany mężczyzna odpowiedział, że nie wie, ale prawdopodobnie za 10, a może i 100 lat. Po czym bohater ponownie oblał członka Deathbone. Interesujące jest natomiast to, jak szybko napełnił swoje wiadro ponownie wodą. Czyżby w jednej chwili pobiegł do brzegu wyspy? Niemniej teraz wyraźnie skłonił przeciwnika świętych do rozmowy, który jednak dalej nie powiedział nic konkretnego, wspominając jedynie, że okrutny smok czeka na osłabienie pieczęci, a wolę ich grupy zawsze ktoś przejmie w przyszłości. Na to już nieco bardziej zadowolony Saitama powiedział, że skoro ten smok i tak kiedyś odżyje, to czemu nie miałoby to nastąpić teraz? Czym bohater całkowicie zszokował ciężko zbrojnych, dodając, że lepszym jest wskrzeszenie smoka teraz i pokonanie go, po czym uciekł z członkiem kultu, przez co stał się celem świętych, którzy mimo swojego średniowiecznego wyglądu zdawali się obeznani w nowoczesnej technologii. To samo zresztą tyczyło się członka Deathbone, który z pomocą telefonu prowadził Saitamę prawie jak Krzysztof Hołowczyc. Tak, po pewnym czasie Saitama zbierał kolejne pieczęcie, aż wreszcie natknął się na przeciwnika w świątyni, który po tym jak przedstawił się jako jeden z 9 wojowników Smoczego Sojuszu, został momentalnie pokonany i wrzucony w ścianę. Członek kultu, którego Saitama porwał, mówił, że to nie było konieczne, na co łysy mężczyzna odparł, że to wina tego wojownika, że zaatakował go jako pierwszy, bez wysłuchania wyjaśnień. Kto by się jednak przejmował jakimś pojedynczym potworem, ponieważ teraz bohater miał wszystkie pieczęcie i przekazał już tylko porwanemu, żeby w miarę możliwości pominął ceremonię, ponieważ zamierza jeszcze pograć ze swoim przyjacielem. Wreszcie, gdy pieczęć zostaje złamana, pojawia się straszna kreatura oznajmiająca, że jej skumulowana nienawiść przez te wszystkie lata zostanie spłacona życiem całej ludzkości, po czym momentalnie z pyska istoty wlatuje niszczycielski promień, ale na niewiele się to zdaje, ponieważ jeden atak Saitamy jest wystarczający, by posłać okrutnego smoka na tamten świat. No a swoją drogą nie jest to pierwszy raz, kiedy widzimy wizerunek tego potwora, ponieważ w poprzednich rozdziałach podczas walki Saitamy i Garo wyłoniła się pogrzebana w głębinach morskich świątynia z głową identyczną jak ta okrutnego smoka. Wreszcie, gdy łysy bohater wrócił do swojej kwatery, grając wspólnie z Kingiem, opowiada mu całą tę historię oraz mówi, że myślał, iż rzeczy jak pieczętujące kamienie czy kulty istnieją tylko w grach czy w mandze. Po czym dopowiedział, że wciąż istnieją światy, o których nic nie wie, a jego przyjaciel dodał tylko, że musiało być mu ciężko. I w tym miejscu się na chwilę zatrzymajmy, ponieważ to świadczy nie tylko o tym, że w przyszłości możemy doczekać się przygód Saitamy w zupełnie innych światach, bo skoro zdał sobie sprawę z ich istnienia, to jego chęć stoczenia walki z nowymi przeciwnikami może go w większym stopniu pochłonąć, Chociaż już z pojawieniem się Borosa powinien zdać sobie sprawę, że gdzieś tam w kosmosie spotka kogoś, z kim stoczy dobrą walkę, bo pamiętajmy, że pojedynku z Garo całkowicie nie pamięta. Poza tym całkiem ciekawe są nowe kamienie pieczętujące, które z jakiegoś powodu są bardzo podobne do kostek, dzięki którym istota nazywana Bogiem komunikuje się z innymi, z tą różnicą, że kamienie pieczętujące działały na innej zasadzie przechowywania energii i chociaż to tylko moja teoria, ale co jeśli realnie wszystkie te kostki faktycznie są sposobem, w jaki Bóg wpływa na świat, z tą różnicą, że jest wiele typów jego ingerencji, a kamienie pieczętujące zostały rozpowszechnione po wielu światach, gdy jego główna moc jest zapieczętowana z pomocą Blasta i jego towarzyszy, przez co niewykluczone, że okrutny smok, który spotkał Saitamę, także czerpał moc od istoty nazywanej Bogiem, lub nawet w jakimś stopniu był częścią tej enigmatycznej istoty, która wciąż nie odzyskała sił. Ale skoro istnieją takie grupy jak Przodkowie Świętych, to możliwe, że istnieje więcej takich strażników, a nawet wpadłem na dość absurdalną teorię bez większych dowodów, ale co jeśli istota nazywana Bogiem niegdyś zmierzyła się z kimś ze swojego gatunku i teoretycznie wygrała, ale ta energia pokonanego doprowadziła do powstania różnych supermocy i takich osób jak Blast, przez co możliwe było zapieczętowanie wrogiej istoty nazywanej Bogiem, która wciąż szuka swoich awatarów, by odzyskać wolność i władzę. Podczas gdy pokonany Bóg już znalazł swojego awatara w postaci Saitamy, ale ze względu na swoje osłabienie lub nawet utratę świadomości, nie jest w stanie się z nim nawet komunikować. Brzmi strasznie pretensjonalnie, ale mimo wszystko chciałem się tym podzielić, a jeśli dotarliście do tego momentu, napiszcie, co sądzicie o takiej teorii i czy chcielibyście jej rozszerzoną wersję w osobnym odcinku. W każdym razie wracając do omawianego rozdziału, Saitama słyszy dzwonek do drzwi, a King mówi, że może tym razem to Genos, dlatego mężczyzna idzie go wpuścić. Ale wtem przed jego twarzą pojawia się 11 w rankingu bohaterów S-klasy Flashy Flash, mówiący, by pomógł mu szukać potwora ze świecącym okiem Manako, następnie proponując, by został jego uczniem. Ale nim zdążył dokończyć, Saitama zamknął mu drzwi przed nosem, tak jak zrobił to rozdział temu w przypadku Fubuki. Mężczyzna w blond włosach był tym wyraźnie zirytowany, mówiąc, by Saitama otworzył drzwi, zaś całości przysłuchiwał się Genos z mieszkania obok, gdy tylko usłyszał słowo uczeń. Natomiast zapytany przez Kinga, Saitama powiedział, że zamknął drzwi, ponieważ jego gość wydawał się irytujący, po czym Flashy Flash zaczął grozić, że wyważy drzwi, a Genos zapytał bohatera, co robi przed pokojem jego mistrza, na co Flashy Flash odparł, że chce spotkać się jedynie z Saitamą za klasy, na co cyborg Genos powiedział, żeby mu to przekazał nie więcej niż w 20 słowach, ale bohater S-klasy się nie zgodził, bo czemu miałby mu się tłumaczyć? Po czym Genos odparł, że w takim razie Flashy Flash nie jest godny audiencji u jego mistrza, na co mężczyzna w blond włosach odpowiada, że nie potrzebuje jego pozwolenia, przez co cyborg pyta, czy zamierza w takim razie wyważyć drzwi? Tak stojący wciąż za drzwiami Saitama i King słyszą hałas, na co ten pierwszy mówi, że cholera, zaczyna się, I mogę się mylić, ale kojarzy mi się to z...
Oh shit. Here we go again.
W każdym razie wracając, Łysy pyta, czy powinien ich powstrzymać, na co przestraszony King odpowiada, że zdecydowanie powinien to zrobić. Po czym Saitama otwiera swoje drzwi i krzyczy, żeby nie walczyli naprzeciwko jego nowego domu, po czym powiedział Genosowi, by przestał, a ten momentalnie się zatrzymał, jakby w jednej chwili zamarzł, dzięki czemu starcie zostaje przerwane. A Flashy Flash nazywa cyborga przeklętym psem i ignorując go mówi do Saitamy, że ma dla niego dobrą perspektywę do świętowania jego awansu, ale obwinia go przy tym za nieuprzejmość. Po tych słowach Genos pyta mistrza, czy zna tego gościa, na co ten odparł, że można tak powiedzieć. I w sumie wychodzi, że nie pamiętał Flashy Flasha, ponieważ przedstawił go jako bohatera z grzywką, co go wyraźnie zirytowało. King próbował się nawet wtrącić, by wyjawić imię 11 bohatera S-klasy, ale ten powiedział, by nie mówił tego, ponieważ chce, żeby Saitama sobie przypomniał, ponieważ jeśli inni będą go wyręczać, to niczego się z tego nie nauczy. Genos był tym wyraźnie poirytowany, sugerując, że chyba Flashy Flash nie próbuje udawać mistrza Saitamy. Łysy bohater nie chciał się jednak poddawać i próbował zgadnąć jego imię, aż wreszcie nazwał go Clavicle Smash, na co Genos powiedział, że jest to wystarczająco blisko do jego prawdziwego imienia. Zupełnie innego zdania zdawał się być jednak Flashy Flash, myśląc, że bezwłosy mężczyzna robi to celowo. Po czym wchodzi do mieszkania z Saitamą, mówiąc już tylko do Kinga, że ma poufną sprawę, którą chce poruszyć z łysym w pelerynie, po czym przed zamknięciem drzwi popatrzył na cyborga i powiedział, że pies także może sobie usiąść. Tak dwójka bohaterów zasiadła przy stole, a Flashy Flash ponownie mówił, że Saitama powinien zostać jego uczniem, ponieważ w Stowarzyszeniu Potworów widział jego atletyczne umiejętności i miał po prostu na myśli, że jego talent się marnuje. Wtedy w wyciętym fragmencie ściany pojawia się Genos, który nie zgadza się z tym stwierdzeniem, na co Saitama powiedział, żeby nie robił sobie wizjerów, jak mu się żywnie podoba. Potem cyborg przeprosił, ale chciał być po prostu przygotowany na nieprzewidziane okoliczności, co łysy mężczyzna skwitował tym, że to on jest nieprzewidzianą okolicznością. Ale uczeń zakwestionował poufność tego spotkania i słysząc, że rozmowa dotyczy istoty nazywanej Bogiem, czuł, że powinien być częścią obrad, po czym dołączył do rozmów. Tak Flashy Flash wyjaśnił, że najpierw Saitama powinien pomóc mu odnaleźć Manako, na co łysy bohater był nieco zdezorientowany, ponieważ nie wiedział, co powinien zrobić po jego znalezieniu i czy zmusić go do wyjawienia informacji, bo jedyne, co zapamiętał, to że Manako to w zasadzie taka fajna latarka. Flashy Flash już nieco rozczarowany odpowiedział, że wszystko zależy od reakcji potwora, ponieważ oczekuje jakichkolwiek wskazówek z uwagi, że Blast walczył z Bogiem, a Manako był cennym źródłem informacji. I chociaż Flashy Flash nie miał co do tego pewności, to jego intuicja mówiła mu, że kilkoma takimi drobnymi informacjami mogą odkryć sekret Boga, co określa tajemnicą tak wielką, że grunt pod ich stopami nagle by się zatrząsł. Zaś po powiedzeniu tego Flashy Flash wstał i nazywając łysego mężczyznę jego bohaterskim przezwiskiem, poprosił, by do niego dołączył, Po czym wyszedł z mieszkania. A gdy tylko do tego doszło, Saitama momentalnie zamknął za nim drzwi, co wyraźnie zdenerwowało blondyna, który mówi, że najbardziej nienawidzi głupich żartów, na co Saitama uznaje, że nie jest w stanie dogadać się z kimś, kto zwraca się do niego po jego bohaterskiej ksywce, której szczerze nie lubi. Teraz w drzwiach pojawia się także Genos, który rewanżuje się za poprzednie upokorzenie i z zadowoleniem na twarzy mówi do Flashy Flasha, że może tam sobie usiąść. Niestety 11. bohater S-klasy nie odbiera tego łagodnie i swoim kopnięciem wyważa drzwi i z pogardliwym spojrzeniem mówi do Saitamy, by z nim walczył, ponieważ wtedy przekona się, jak niedoświadczony obecnie jest. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
いい加減にしろ。